Witam w kolejnym odcinku programu Łańcuchy i Drzewka. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny najsłabsze ogniwo, a dzisiaj będziemy porówny- porównywać Polskę i Norwegię. Poprzednim razem przy okazji najsłabszego ogniwa porównywaliśmy Polskę i Chorwację, no a dzisiaj kolejna wersja, która w tym roku kończy dwadzieścia lat, mianowicie wersja norweska. Mimo że była na antenie jeden sezon i zdaje się, chyba to było piętnaście odcinków, no to jednak, to jednak w przeciwieństwie do Chorwacji Norwegia zachowała swoją walutę do dzisiaj i y, śmiało, sprawnie możemy przeliczyć norweską drabinkę na mm, polskie złotówki, czyli bo to są nadal korony norweskie. No i jak widzicie, mamy z lewej strony drabinkę norweską, z prawej drabinkę polską, a na środku mamy przelicznik poszczególnych kwot, poszczególnych ogniw tego norweskiego łańcuszka. Tak więc myślę, że zaczniemy tym razem od góry, gdzie mamy na szczycie norweskiego łańcuszka dwadzieścia pięć tysięcy koron, które dzisiaj warte są dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote i trzydzieści siedem groszy, czyli ponad trzy razy tyle niż szczyt polskiego łańcuszka, czyli trzy tysiące. Następnie na siódmym łańcuszku, na siódmym ogniwie mamy dwadzieścia tysięcy koron, co w przeliczeniu na złotówki daje dzisiaj siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy, czyli e, dobrze ponad trzy razy tyle, co dwa tysiące czterysta złotych u nas. Na szóstce piętnaście tysięcy, co na złotówki daje pięć tysięcy sześćset złotych i sześćdziesiąt dwa grosze, czyli, czyli ponad trzy razy więcej niż tysiąc osiemset złotych. Na piątym ogniwie dziesięć tysięcy koron, na złotówki to trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy, no czyli znowu trzy razy tyle co tysiąc trzysta złotych u nas. Następnie pięć tysięcy koron, które są warte tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt siedem groszy. U nas na ogniwie numer cztery było dziewięćset złotych, czyli no ponad dwa razy tyle co u nas. Na ogniwie numer trzy w Norwegii dwa tysiące koron, co dawało siedemset cztery, co daje obecnie siedemset czterdzieści sześć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. No i to jest mniej niż dziewięć... Yy, ile to? Mniej niż, nie, nawet więcej niż sześćset złotych, bo patrzyłem na dziewięćset. Ale, ale to jest, na, u nas na trójce mamy sześćset złotych, czyli to znowu jest jakieś sto czterdzieści sześć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy więcej niż wartość trzeciego ogniwa w, w polskim łańcuszku. No dobrze, no dalej mamy ogniwo numer dwa, to tysiąc koron, co daje trzysta siedemdziesiąt trzy złote trzydzieści siedem groszy, czyli siedemdziesiąt trzy złote trzydzieści siedem groszy więcej niż trzysta złotych na drugim ogniwie polskiego łańcucha. No i na pierwszym ogniwie pięćset koron, które jest warte sto osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy dzisiaj, czyli o osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy więcej niż polskie sto złotych na ogniwie numer jeden. No, czyli Norwegia wymuciła Polskę osiem do zera. Wszystkie pojedynki, wszystkie ogniwa <laughs> W porównania wygrała Norwegia, no ale mm, w przeciwieństwie do Chorwacji, w Norwegii ten teleturniej był emitowany raz w tygodniu. Raz w tygodniu i to w prime time. To był taki typowy prime time'owy teleturniej, gdzie można było wygrać większą sumę. A w Polsce i w Chorwacji yy, tutaj mieliśmy teleturniej codzienny, dlatego kwota do wygrania nie była zbyt imponująca. No ale co nie zmienia faktu, że yy, Polska, polski łańcuszek powinien się wstydzić porażki z chorwackim, gdyż no, Chorwacja, wersja była emitowana codziennie, podobnie jak Polska, no ale jeżeli chodzi o ten to starcie osiem do zera z Norwegią, no to tutaj mamy usprawiedliwienie, tutaj mamy porównanie wersji cotygodniowej z wersją codzienną, tak więc ta porażka <laughs> mniej boli. No nic, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Łańcuchy i Drzewka. Cześć!